Cześć, dzisiaj chcę Wam zaprezentować produkt Illbruck OS925. Tak. Jest to masa typu EPDM, tak do uszczelniania jakiejś tam powierzchni. Tutaj macie na obrazku, tak gdzieś tam między fundamentami, przy oknach. Tak. W opisie wrzucę pełną specyfikację tego produktu. I co? Można ją nakładać pędzlem, szpachelką, ewentualnie natryskowo. Przed użyciem trzeba ją wstrząsnąć, tam pomieszać 3 razy przez 3 minuty, więc ja już to zrobiłem. Made in Europe, wiaderko 5-kilowe bodajże. Ja tą masę wykorzystam tutaj pod próg garażowy, tak żeby tutaj ją nałożyć. Jakby tu jakaś wilgoć się pojawiła, to po tym spłynie, bo to będzie stworzy ta masę, powłokę tam przeciwwodną, tak? No więc co, otworzymy. Trochę pędzelkiem naniesiemy, zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Nałożę to co najmniej w dwóch warstwach, dwóch, trzech. Zobaczę też od wydajności tutaj naszego kubełka. Co, otwieramy. Masa brązowa, później pewnie zmieni kolor na czarny. Zaczniemy od nałożenia. Masa dość płynna. Może trzeba trochę większy pędzel się zaopatrzyć, tak? Masa się dobrze rozsmarowywuje. Od razu tutaj nałożymy.
To ma zastąpić jakby kołnierz EPD, EPDM, czy jak to tam się tak nazywa. To dlatego też to nakładam, bo tutaj są dobre warunki wilgociowe. Jest duży okap nad garażem, więc tutaj deszcz raczej jeszcze nie widziałem, żeby w tym miejscu od deszczu było mokro, więc to w zupełności wystarczy. Jakieś tam szpary. Oczywiście trzeba więcej wcisnąć, ale to wiadomo. Jak na razie widzę, produkt się dobrze rozsmarowywuje. Później jak posmaruję tutaj cały ten próg, to wam pokażę efekty. I tak się prezentuje masa. Po wyschnięciu robi się cała czarna. Tak, tu już nałożona jest dwóch. Druga warstwa właśnie nałożyłem, dlatego jeszcze jest brązowa, tak, ale tam gdzie już zasycha, robi się momentalnie czarna. Rozsmarowywuje się bardzo dobrze, więc nie mam tu jakichś takich obiekcji. Czas pokaże, tak jak ona tu się będzie zachowywała, czy to na pewno jest wodoszczelna, czy nie. Jeśli filmik Ci się podoba, standardowo zostaw łapkę w górę, komentarz. Może jakieś masz pytania, sugestie na temat tego produktu. Może coś więcej o nim wiesz, to pisz śmiało. A na razie dzięki i cześć.